Więc witajcie, z tej strony Germi, jest to pierwszy odcinek, bo wtedy był zerowy. Pierwszy odcinek z Volta Football z Kupsztalingerem, tak, z Kupsztalingerem. Dzisiaj nazwijmy sobie skład, bo zapomniałem oczywiście o tym, zapomniałem to zrobić, więc zrobimy to. O, J T, bo nie napisałem nic, ale dajmy może Germi Team, niech będzie. Germi Team. Um. No, myślę, no może nie jest jakaś lepsza nazwa, ale mi wystarczy teraz jakiś herb. Mm. Jakieś potworki. Tak już patrzyłem, jakie są różne. O kurde. Patrzyłem na różne herby. No to chyba wybiorę sobie tego. No, a tu jeszcze mam pięć umiejętności. I tutaj sobie mogę ulepszać. Hmm. Ja pójdę może w... Tu jest... Hmm. Tak, mogę dać. I tak w sumie. No tak sobie zostawię, dobra. Dobra, więc gramy. Volt debiut, września schod, schod Volta. Debiut. Gramy debiut. Ja oczywiście, jeśli będzie cutscenka, to się wyciszę, nie? Więc jeśli będzie, to oczywiście się wyciszę, żeby nic nie było. O, Kupsztalinger zaczyna. O, ale sztuczka. No właśnie tak ogrywał dzieci i innych ludzi na plaży, nie? Bo to jest taki typowy plażowicz. W sumie w ostatnim odcinku zerowym mówiłem już o tym. No to jest taki typowy plażowicz, który po prostu lubi się kąpać, no.
Wybierasz Voltę.
O.
Szanuję to. Nie wiem zbyt wiele o tym świecie, ale może pomogę. Tu głównie chodzi o zdobycie rozgłosu, tak? Popularności. A ten turniej to idealne miejsce na start.
Dobra, powiem wam szczerze, fajna cutscenka. Fajnie się to zaczyna, tylko ja teraz stracę gola oczywiście. Nie wiem, ja niedawno nie grałem w Voltę. Ajajaj. Ale zaczyna się dobrze. No, tak jak mówiłem, no. Chciało się przetestować w Volcie. No jak faul. Dobrze. Kupsztalinger, bramka, ale w ogóle jest tutaj Korato, więc... Aj. No, broń, broń. Albo dobra. Ale <laughs> nie wiem. O, Kupsztalinger, dobrze. Aj, no czemu? Nie, no chciałem zrobić inną sztuczkę. O, ale brama. Aj. Mm, dobrze. Ale tu jest Kotaro, więc fajnie. Zaczyna się fajnie, tylko jedynie... Jedynym minusem może być to, że jest ta sama postać, tak jakby. Mogłem sobie wejść do bramki, ale też dobra. No i wygrałem. Jeśli będzie cutscenka, to oczywiście się rozłączę. No nie. No i Kotaro zawodnikiem meczu. No to no dobre jest, no co mogę powiedzieć. Fajnie, że, go, że on jest, bo chyba mi się wydawało z, z pierwszej Volty, że jest taki jakby najlepszy. Znaczy, inaczej, nie najlepszy, tylko mi się najbardziej podobał, o nie, więc dobrze, że teraz też jest.
Dobra. No. Teraz będzie cutscenka. Więc ja się oczywiście rozłączam.
Prosto z samolotu. No nieźle.
Jeszcze wczoraj byłem w robocie, a tu telefon od ciebie i nagle gram w piłkę w São Paulo.
Dzięki, że jesteście. Kotaro, doceniam to.
Po prostu lubię grać.
Całkiem dobrze to wygląda. Bardzo dobry mecz.
Dzięki.
Ładny gol. El Tornado.
Ha, tak. Dziękuję.
Później będziemy strzelać. Piszesz się?
E, mamy ekipę.
E, tak, piszesz się, stary.
No to pewnie.
Świetnie. Chodź.
Czyli to był Kaka.
Tak, jego gra, jego turniej. No to jak, gotowi?
Jedziemy!
Jazda!
O, widzę, że jest. <laughs> Jest kaka. No to fajnie. Runda druga. Dobra. Piszcie w komentarzu, co dostaliście właśnie pod... Napiszcie, co dostaliście po... na Mikołaja, a co byście chcieli dostać na święta, nie? No, chyba, że jakaś scenka, więc napiszcie, co byście chcieli, co dostaliście na Mikołaja, bo myślę, że to jeden dzień po Mikołaju będzie ten film. O, ja byłem tym. Kupsztalinger, oh yeah. Dobra, tutaj jakieś gole. Teraz tak, cutscenka czy... Będzie cutscenka, no wiadomo raczej. No.
No nieźle.
Jak zawsze.
Co powiesz na zawody w strzelaniu za chwilę?
Jasne.
Ciebie też mogę porwać na parę minut? Zaraz będzie panowanie nad piłką.
Tak, dziękuję. Tak jest! Dalej! Tak, pięknie.
Podobało się.
Ta, Kotaro ma nowego kumpla.
Czy tego chcę, czy nie. <laughs>
Okej. Moja kolej. Minutka. Hej! Żyjesz?
Ta, dzięki. Gra gitara.
Dobra. Powiem wam, jedynie co w Wolcie ostatnio było... W... Aj, ćwiczenie. Chyba jeszcze będzie jakieś ćwiczenie, ale powiem wam, jedynie co fajne było w...
Wiedziałem, że dobrze wybrałem.
O, sorry.
To było mega!
Beatriz!
Ricardo! Jak życie?
Dobrze.
Ciągle mnie zaskakujesz. Beatriz Villanova.
O, Bea! Gadaliśmy przez telefon.
O, pomogła mi dobrać ekipę na dzisiaj.
Dobrze się bawisz?
Ta, jest super.
Teraz wasza kolej.
Zgadza się.
Powodzenia.
Dzięki.
I fajnie. E, a czemu bez Kotaro? Nie wiem, czemu tam Kotara nie ma, ale dobra, ale powiem wam, na razie to jest takie wszystko, że wszystko super, wszystko super, nie? Jedynie co fajne w Wolcie było to, że, że ten nasz gościu niby zdradził tego Jay-Zinho. I ciekawe, czy w tej Wolcie będzie też coś takiego. Ciekawe, czy w tej Wolcie też będzie coś takiego, że złego, nie? Czy tylko same dobre, super rzeczy, że nic złego się nie dzieje, nie? Mm, po angielsku coś. Dobra. No i kolejna cutscenka chyba. Nie wiem, teraz chyba finał będzie, no. Ciekawe z kim, czy z Kaką, czy z kim. No w sumie nie wiem. Na razie Owik tutaj, no... Do, w sumie nie, znaczy może nie dobrze, nie dziwne, że on jest, nie?
Dobra. Słaba trochę ocena, ale lecimy dalej.
Ale jazda. To się nazywa piłka.
Ta, ale jutro odezwą się mięśnie.
Hej!
Zdarzyło się coś zupełnie niesamowitego.
Ta, widziałem. Właśnie zmierzyłeś się z absolutną legendą.
Więc Kaka ma drużynę i grają na turnieju w Dubaju. Tylko najlepsi gracze. Pokaźna nagroda. Zapytał mnie, czy mogę być kapitanem.
Na serio?
Ta, serio.
To jest niesamowite, stary! No super!
Mega.
Świetna wiadomość.
To mógł być ktokolwiek z was.
Został jeden mecz. Gramy?
No pewnie.
Ty, tam był łysy, kurde. Łysy z Brazzers. <laughs> Nie będę tutaj mówił jakoś normalnie. Ale no. Jeśli sobie zagramy ten cały turniej, nie? Po tym finale oczywiście zakończymy. No dobra, już można grać. Dobra. Kurde, oni grają w bluzie? Dobra, rozumiem, gdybyśmy grali na Syberii, nie? Ale... No i pięknie, Kupsztalinger. Rozumiem, gdybyśmy grali na Syberii, nie? No ale... X D. <laughs> Prawie tego nie słyszałem. Gdybyśmy grali na Syberii, to okej, no ale żeby... Że gramy tutaj, to w bluzach. O kurde. Ej, zobaczcie sobie na dół, nie, na dół ekranu i patrzcie, co ci ludzie tam, a teraz akurat nic nie robią, ale no. O i o, ręce do góry, ręce do góry, nie wiem, ci tam ludzie. Nie wiem, czy to był trzeci czy czwarty gol. Byłby chyba gol. Och. Kotarosem przyszedł. A tak, chciałem spróbować. Dobra, jakiegoś tryka.
Aj, dobra, może bardziej no to Karo, żeby trika zrobił. Dobra. No, pożegnanie. I mamy puchar. Volta Champion trzy na trzy São Paulo. Mistrzostwo w debiucie. Czyli Kupsztalinger może iść dalej w takim razie. Czyli kariera jego dopiero się zaczyna. Teraz cutscenka. Jeszcze tutaj oczywiście Kotara. Dobra. Buty champ. Sytuacja na to, że na później. Serio grałem na amatorze. X D, ja grałem na amatorze. Przecież ja powinienem na zawodowcu czy klasie, ale dobra, teraz słuchamy.
Idziemy gdzieś?
A, będę na kolacji z Kaką i jego ekipą.
Mm.
Uuu.
No nieźle, gwiazdorze.
Masz szansę, korzystaj.
Obejrzymy na streamie.
Byle nie za długo.
Zostajemy tu. Schodzimy na ziemię. Mogło trafić się mi.
Nie, raczej mnie.
A gdyby trafiło się wszystkim?
<laughs>
Bea?
Kakai i Kotaro. Wiecie, nie miałam z tym nic wspólnego.
Chwila. Co pani powiedziała?
Dubaj. Chcecie tam lecieć?
Wprowadzisz nas?
No, nie do końca. Jak powiedziałam, to nie mój świat, ale kojarzę parę osób z zespołów, które zaproszono.
Kogo?
Lisa Freestyle, Easy Hitman, Ed von Hills. Jeśli ich pokonacie, nie widzę powodów, by i was nie zaprosili.
Rany, to byłoby czadowe.
Dobra, ale skąd mamy wziąć hajs na latanie, żeby z nimi zagrać?
Ciężka sprawa.
A gdybym ja na was postawiła?
Dobre pytanie.
Niby dlaczego?
Moje życie sprowadza się do szukania okazji, do bijania targów, ale to jest... to jest piłka. Prawdziwa piłka. Oddacie mi, jak polecicie do Dubaju.
Dobra. To co teraz?
Trenujcie, wygrywajcie. Pokażcie swoje umiejętności. Zabukuję loty.
Dzięki.
Nie dziękujcie.
No to wezmę wolne.
<laughs>
No tak. No tak. O, i już lotnisko. Zaczyna się.
Hej, mam nadzieję, że wszystko w porządku.
O, jeszcze coś.
Właśnie rozmawiam z Lisą i oczywiście chętnie z wami zagra. <laughs> Załatwiłam wam też spotkania w Sydney i Mediolanie. Wygrajcie oba, a macie szansę na zaproszenia do Dubaju. Trzymam za was kciuki. Ciao!
Okej, dobra. No i mi się podoba. Czyli tak, São Paulo już nie możemy, bo tu zagraliśmy. Został nam Mediolan, Sydney, o kurde, z nim będę grał. I Paryż, no a później Dubaj, czyli z tego co widzę to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć turniej. Czyli to samo co, co ostatnio. No, jakoś na razie ta historia nie wygląda, znaczy prezentuje się dobrze, ale tylko cztery, znaczy tylko pięć turniej będzie w tym, tak jakby można powiedzieć, nie wiem czy w ogóle turnieje będą, ale powiedzmy, że tylko pięć turniej będzie w tej fabule, czyli no, mogli to jakoś lepiej urozmaicić, no ale ja już wam dziękuję za oglądanie. Dziękuję za, jeśli ktoś obejrzał do końca ten odcinek, no to się naprawdę bardzo cieszę. A na razie się z wami żegnam. Dobranoc, do widzenia. Napiszcie, pamiętajcie, napiszcie, yy, co dostaliście na Mikołaja. Ja słodycze i kalkulator.